Heed a certain call when the world must come together as one.
There are people dying. Instead of little hand to hand, let us give to love. We can go on pretending day by day that someone, somehow, something can change. We are all part of God's great big family, and the truth, you know, love is all we need. We are the world, we are the children, we are the ones who make a brighter day, so let's start giving. There's a choice we're making.
Witam w tym wyjątkow-, w ten wyjątkowy wieczór na pierwszej w historii gali. Gali z okazji bardzo ważnego dnia dla wszystkich harcerzy, Dnia Myśli Braterskiej. Jest to dzień braterstwa, przyjaźni. A gdzie najbardziej rozkwita właśnie taka przyjaźń? W harcerstwie. Hufiec Września jest tego przykładem. Zawiązują się tu wspaniałe przyjaźnie. Poznajemy niesamowitych ludzi, którzy nas wspierają, którzy nas motywują.
Gala jest z okazji Dnia Myśli Braterskiej, który jest najważniejszym dniem dla wszystkich skautów oraz harcerzy z całego świata. Na gali zjawia się cała kadra hufca, władze miasta oraz dyrektorzy szkół, z którymi współpracujemy. I to jest moment, kiedy możemy wszystkim podziękować za współpracę oraz za poświęcenie w pracy harcerskiej. Kadra jest nominowana w danych kategoriach i to jest właśnie ten moment, kiedy dziękujemy im za pracę w kategoriach typu debiut roku, kreatywna głowa, nerwy ze stali, złota rączka czy człowiek orkiestra, bo rzeczywiście w tych rzeczach bardzo się wykaza- wykazywaliśmy w zeszłym roku.